Krzychu, co ty robisz?
Co tam?
O co ci chodzi?
Wiesz co? Bawię się kamerą.
No ale to co, to rozumiem, że po tym filmie, co powiedzieli, że mam źle ocieploną...
Tak. Rozwiązujemy problem, odpowiadamy na pytania. No faktycznie ta dolna rurka, to powiem Ci, jest trochę słabo to wygląda.
Czekaj, byśmy... Ty, faktycznie, że tymi rurkami spiernicza trochę ciepła.
No spiernicza, spiernicza.
No ale zobaczymy, co będzie po.
Zajmiemy się tym.
Ty nabrałeś tego, tego, ja bym to nazwał badziewia, ale pewnie to nie jest. Bo... Kamera termowizyjna. Chciałem pożyczyć, już teraz nie chcę. <laughs> Słuchaj, bo ty przyniosłeś mi takie, a ja słyszałem o jakichś takich not kauczukowych, ale ja myślałem, słyszałem o takich kauczukowych, wiesz, co się tak fajnie owija.
Kauczukowe. Tak, te kauczukowe, które się tak fajnie owija, to jest taśma klejąca kauczukowa, czyli jeżeli ja to rozetnę, założę na rurkę, to tą taśmą mogę to skleić. Czemu mam to rozciąć? Aż szkoda, nie?
Aha.
Muszę to rozciąć, bo te rurki już są założone. Jeżeli by nie były założone, to mogę nasunąć i nie muszę rozcinać i nie muszę kleić.
Okej.
A owija to się srebrną taśmą
Dobrze, ale to mówimy o między jednostką, chodź tu, chodź, bo prawdopodobnie cię trochę ucina, chciałbym, żebyś był w całości.
odporną na U V. Tak.
Yy, to mówimy o zewnętrznych tematach. Ale ogólnie, jeżeli chodzi o te otuliny, bo chciałbym z tobą na ten temat porozmawiać.
Mhm.
Trzeba? Nie trzeba.
Widzisz, trzeba. Przepisy prawa regulują to, przepisy budowlane. Jest przepis, który mówi, jaką, jak należy zabezpieczyć te właśnie obiegi. Mamy wykaz grubości rur i w zależności od grubości rur magistrali wodnej należy zastosować odpowiedniej grubości otulinę. Może nie tyle co grubości, o odpowiedniej e, mm, osłonie, tak? Czyli one mają przenikalność, tak, odpowiednia.
Aha, czyli w sensie, żeby przenikalność cieplna była taka jak należy.
I czy, czy my użyjemy kauczuk o danej, o danej e, wydajności, czy użyjemy szarej, czy użyjemy innych jakichkolwiek, to nie ma znaczenia. Są przepisy, które to jasno regulują i można sobie doczytać, że na przykład musi być dwadzieścia milimetrów grubość otuliny, tak?
Mhm.
Ale dotyczy to tylko pomieszczeń, które są nieogrzewane. W pomieszczeniach ogrzewanych, jakim jest kotłownia, gdzie przekracza temperatura szesnaście stopni, tak chyba jest w przepisach, możemy dać pięćdziesiąt procent wartości tej otuliny. Tak czy inaczej, jasno, termomodernizacja jasno y, y, ustawia nam, że konieczność wykonania jest.
Okej.
Niespodzianka.
No dobrze, no ale teraz powiedz mi, yy, kto mnie będzie z tego rozliczał? Bo z...
Ty instalatora.
A, to tu jest temat, bo ja myślałem, że to chodzi o jarkowe dwa tysiące kilowatogodzin.
A, nie. Są przepisy, które jasno, jeżeli umawiasz się z kimś na termomodernizację kotłowni, zainstalowanie pompy ciepła, wymianę rurociągu, to na elementach, które zakładają, zgodnie z normami muszą wykonać naczynia bezpieczeństwa, o których mówiliśmy, zawory bezpieczeństwa, czy naczynia przyponowe, zawory bezpieczeństwa, odpowiednie średnice rur i odpowiednie otuliny na tych rurach.
Czyli Zbychu, który u mnie to montował, powinien przyjechać teraz i pozakładać to.
Tak, powinien.
No powinno być to jasno podane, że zostaną otuliny. Jeżeli ci nie założył, tak się umówiłeś, to może taka była wasza umowa, ale jeżeli się umawia...
Nie, umowa była taka, że ja nie wiedziałem, że to trzeba.
A czytasz te oferty? Słuchaj, to nie są tanie rzeczy te otuliny.
Dobra.
To kosztuje tam parę stówek czasami, parę stówek.
A ile kosztuje taka otulinka na przykład?
Wiesz co, to akurat kauczuk jest chyba trzydzieści dwa, czterdzieści na dziewięć milimetrów. Ona kosztuje tam parę złotych za metr.
Parę złotych to jest ile? Pirazoko.
Trzy, cztery, zależy jaka, no.
A to niedrogo. No to nie jest problem.
No ale jak masz sto metrów kotłowni, a policz rury.
Nie masz sto metrów kotłowni. Ty myślisz, że tyle jest?
Ile? Słuchaj, od jednego zasobnika do drugiego masz po linii ze trzy metry. Razy dwa to masz ile? sześć metrów.
Sześć.
Do, do bufora masz raz, dwa, to masz jeszcze cztery. Ile masz metrów?
No dużo już, no.
dwanaście. Wychodzisz na rozdzielacz podłogówki, wykręcasz.
dwanaście.
dwadzieścia metrów, jak nie ma w kotłowni rur, to jest słabo.
No ale jeżeli to jest po trzy złote, to słuchajcie, nie róbcie jaj sobie, tylko jak już bierzecie te pięćdziesiąt tysięcy za zrobienie yy, takiej maszynowni, no to te sto złotych dorzucić do kotłowni, przecież wy temu klientowi i tak i tak to doliczycie.
Mhm. No dobra, ale to sto złotych.
Ja mówię oczywiście do instalatorów.
No tak, tylko że widzisz, jeżeli, jeżeli klient,
Taśma to też nie jest jakaś droga, ta, drogi temat, to nie jest.
jeżeli klient ciśnie, żeby było taniej, bo ktoś mu oferował taniej, to niech porówna, czy tu są otuliny, jakie otuliny.
No tak.
My akurat dajemy to w standardzie, tylko że ja mam, wiesz, przy tych moich szafach to otulinki mam tyle ze ściany, nie?
A okej, bo wy macie, bo wy macie wszystko już pootulane, tylko dochodzicie z tymi pierdołami różnymi.
To mnie stać, to mnie stać. Tak. Tak. I teraz przyszedł i kurde burzy świat, nie? A instalatorzy, montujcie otuliny.
Tak.
Nie, no powinno się montować. To jest zabezpieczenie. Oczywiście, jeżeli w kotłowni był kiedyś kocioł, tak? I on grzał i nie było grzejnika w tej kotłowni. I teraz nie ma tego grzejnika, a jest pompa ciepła, no to czasami się zostawia te runy, rury niezaotulo-, niezaotulone, <laughs> żeby, żeby troszkę tego ciepła robiły w tym pomieszczeniu.
Nie, nie otulone. Krzychu, to też jest dobry pomysł.
No jest.
Bo na przykład w moim przypadku ja nie mam ani grzejnika, ani niczego, więc może dlatego mi nie założył po prostu.
Mhm. Dlatego ci nie założył.
Nie, akurat on to przeoszczędził, ale to nieważne.
Nie wiem.
Krzychu, to jeden temat jeszcze. Yy, bo chcemy pokazać, tutaj mamy, zaraz pokażę to w przebitce, to, co żeście tak strasznie pisali, jak pokazywałem na ostatnim filmie, jednym z ostatnich filmów, tu link będziecie mieli w opisie.
Nie strasznie, tylko rację mieli.
No dobrze, ale nie, strasznie się czepiali, że nieocieplone tutaj, że, że to będzie ucieka.
Znaczy na pewno ja się czepię, walnąłem mikrofon, mhm. Ja się czepię na pewno, że nie jest owinięte taśmą odpo- odporną na U V.
U V.
Bo ptaszki na wiosnę zorientują się, że to sobie lekko już podgniło, rozpada się i sobie z tego gniazdka porobią w okolicy.
Okej, no już jest parę lat i nie zrobiły, więc może...
No wiesz co, tu jest biała taśma owinięta, tak? I to może ona jest na tyle wytrzymała, natomiast ja bym tutaj się o otulinę pokusił dodatkową. Są normy, które to regulują.
No dobrze. Ale wiesz co zrobimy? Okej, dobra, to powiedz jeszcze o tych normach.
Hmm?
No są normy, wspomniałem, które to regulują. Jeżeli mamy rurociąg zewnętrzny, to też go należy odpowiednio zrobić otulinę. Jeżeli te spełniają normę, no to okej, natomiast e, norma. No normy są po to, żeby je spełniać, ale jak możemy coś przyoszczędzić, coś zrobić lepiej, no to można to zrobić.
Krzychu, zrobimy taki numer, bo tutaj Krzysiek przyjechał z kamerą termowizyjną przy okazji. Zrobimy taki numer. Ja zaraz ją wzbudzę na ogrzewanie, żeby poszła, wiesz, żeby było ciepło.
Mhm. Dawaj.
I zrobimy coś takiego, że pokażemy zdjęcie z kamery termowizyjnej przed i pokażemy zdjęcie z kamery termowizyjnej po i zobaczymy,
Po. I w trakcie, jak się zgrzeje podczas robienia tego.
no to tam wiesz, no. Podobno nad tą, tą kamerą termowizyjną to można fajne rzeczy obserwować, jak się pójdzie do klubu.
Można.
<laughs> Głupoty, nie słuchajcie tego. Dobra, czyli przechodzimy do y, tematu, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Do zabawy.
Czy, i, i, i wyjdzie, czy mieliście rację, czy nie, bo ja twierdzę, że skoro dali takie otuliny, to znaczy, że one... Tą przerwę miałeś zasłonić, co tam tą rurkę widać, no nie?
Specjalnie ją posunąłem, żeby pokazać te niektóre ruchy, zabrakło, przyciął tutaj.
Celowo, celowo, smęda jedna. Ale to ja myślisz, zrobiłem to?
Nie, no widać, że mu coś nie pykło, więc dołożył otuliny. Lepiej dołożyć i tak zostawić, niż nie dołożyć, no.
Dołoży. No, mógł, mógł chociaż zrobić taśmą dookoła, nie?
Żeby nie było widać.
Nie, żeby nie zsuwała się nawet.
No można było.
Chodzi o to, bo wiesz, zawsze w tym... Dobra, muszę, musimy wam to pokazać, bo my to opowiadamy, a wy tego dołu nie widzicie, nie wiecie, o co chodzi.
Bierzemy się za robotę, Waldek będzie nagrywał.
Dobrze, no, no właśnie, ja będę nagrywał, on będzie otulał i coś może z tego wyjdzie.
Biorę się. Otulimy się.
Słuchajcie, w tej chwili załączyłem specjalnie wygrzewanie wody do siedemdziesięciu stopni, zaraz to wyłączę. Krzysiek robi zdjęcie z kamery termowizyjnej, jaka idzie temperatura na tej e, rurce grzejącej, że tak powiem. Jaka jest temperatura?
Hmm, nie wiem, czy będzie widać, bo jest to, no, kamera zmierzyła, że jest dwadzieścia i sześć dziesiątych na zasilaniu, na powrocie dwanaście i dziewięć, tak?
No ale to powiedz po prostu, ja to zdjęcie pokażę.
Czyli widzimy, że trochę otulina pracuje, jakby nie było, ale jest strata, jest strata, widać, że to się pojawia.
Okej, dobra, to mamy, te, to mamy teraz to, a teraz zobaczymy. Ja wyłączę specjalnie, żeby już nie grzała, żeby nam się nie nagrzała ta woda.
Tak?
I jak y, zrobimy otulenie tej rury, to zobaczymy, czy jest y, wielka różnica. Dobra, szybko, bo powiem wam szczerze, że pompa ciepła tak szybko grzeje tą wodę, że... O, wyłączę tylko, dobra. Teoretycznie wyłączone. Co, pomóc ci?
Nie.
A, a, a to, to ci pomogę.
<laughs> Sami swoi. Nie może tak zostać. Nie jest odporny na ultrafiolet, na U V. Należy założyć odpowiedni peszel, który to zabezpieczy. To jest karygodne.
Krzychu, no i jak ja teraz mam założyć? Przecież peszla nie rozetnę, co? Kabel rozpinam od pompy?
No. Poprawki są najgorsze. Yy, brak peszla, to jest, to jest, to jest, to jest złe.
Dobra. A nie możemy dokręcić tą taśmą srebrną później do tego?
Możemy złapać, zabezpieczyć, ale powinien być peszel na całym przewodzie. No nie może być tak, że dajesz zwykły przewód, nawet nieziemny, no nieodporny na U V.
Ja wiem, że...
I mnie zagadałeś, a ja coś zakładam. Dobra, Waldek, wybieraj, chcesz dziewięć milimetrów czy grubszą. Dziewiątką zrobimy, bo tu już trochę jest.
Ale dwa wejdą, nie? Razem.
Tak, wejdź.
No.
Nie, po dwa zrobię, każdy oddzielnie.
Widzisz, łapię sobie taką spineczką. Gdyby to, wiesz, nie trzeba było tego rozcinać i od razu by to się założyło, to bym się nie musiał tak bawić jak chirurg, wiesz, operacja na otwartym sercu. Oczywiście krytyka zaraz będzie, jak on to robi. On tego nie robi, tylko pokazuje, w czym są tu problemy. Poza tym ja mam dwie lewe ręce, ja nigdy nic nie robiłem, nigdy nic nie umiałem robić. Okej. Widzisz, i wylądują Ci dwie warstwy dziewięciomilimetrowej taśmy, tak? Czyli razem osiemnaście milimetrów kauczukowej taśmy o pewnych parametrach.
No powiem ci, że mógłbyś w sumie pracować jako chirurg.
No bo to jest, wiesz, jako dziecko kiedyś się tak mocno skaleczyłem na ramię i tak samo kupiłem te opaski w Castoramie, człowieku, cyk, cyk, cyk. Ładnie poszło. Ciekawe, jaki to efekt przyniesie, bo to wiesz, chirurg chirurgiem, jaki będzie efekt. Powtarzam, to jest tylko do pokazania, ile zaoszczędzimy, ile strat nam spadnie, o w ten sposób. My to nazywamy, Łukasz u mnie to nazwał, jak kończymy instalację, to Łukasz zawsze wstaje i mówi, dobra, idę na kebaba.
Aha.
I zawsze klient się patrzy, o co chodzi, nie? A to chodzi o to, że on idzie na kebaba, czyli idzie założyć izolację na dworze. <laughs> W ogóle mam tą ekipę taką, że na początku bałem się z nimi rozmawiać, ale są tacy naprawdę w porządku i tak fajnie żartują. Czasami to aż miło posłuchać.
A to nie chcesz razem skręcać po kolei, czy...
Czego razem?
No w sensie, że tą taśmę w, w jednym obrocie, czy... czy...
Nie da rady w jednym obrocie, bo musiałbym zrobić przesunięcie. I ta taśma jest na tyle sztywna, że to ciężko wychodzi.
A.
I powiem Ci, że kombinowałem parę razy i wychodzi jednak lepiej w ten sposób. Jakbym miał to na wierzchu i z dobrym dostępem, to bym się pobawił. A tak to ja już się tylko bawię, wiesz, wlepienie czegoś z niczego.
Mówię, Krzysiek, nie możemy zrobić na odpierdziel, tu ludzie to oglądają. To jest trochę na odpierdziel, ale trochę lepiej na odpierdziel niż miało być na odpierdziel, co?
No tak, no. Już powtarzam, to jest tylko takie polepienie, żeby pokazać, że na tym odcinku można całkowicie zlikwidować straty.
Ale słuchaj, to jest, to jest taki najbardziej newralgiczny odcinek.
Twój newralgiczny odcinek idzie jeszcze trzy metry wzdłuż ściany.
Nie gadaj, tam już jest ciepło, bo w tym przecież tu...
Tam nie widać na kamerach. Tam nie jest ciepło, to jest trochę cieplej, no.
Krzychu. Krzychu, w tym tunelu jest, wiesz, jak ciepło, to sobie nie wyobrażasz. To jest tunel aerodynamiczny.
No bo rurka, rurka grzeje. Wiesz, i to się tak mówi, że tu jest jakaś tam strata dwóch stopni. O matko, ile oni zaoszczędzą. Niech zaoszczędzą pięć złotych rocznie. Jest jakiś pieniądz?
Ty, ja już chyba wiem, dlaczego oni nie chcieli tego tak zrobić.
Dlaczego?
Zaraz ci pokażę. Zobacz, jak ta obudowa jest zrobiona.
Jak?
Nie wiem, czy założymy teraz tą obudowę. A założymy?
Tak.
To się da jednak.
Oczywiście.
Chciałem chłopaków trochę wybielić.
Znaczy, słuchaj, jeżeli y, to jest w normach, no to okej, ale jeżeli robisz tego typu inwestycje, gdzie masz, mówię, ty masz siedem metrów takiej rury na zewnątrz, która jak pokazała kamera teraz, przy tych temperaturach, są jakieś straty. To naprawdę w zimę tych strat może być znacznie więcej, tak? Jeżeli już coś robimy, no to zróbmy tak to. Niech, niech to wygląda, niech to jest zabezpieczone i tak dalej, nie?
Od oka. Od oka, od oka. Żeby klient był zadowolony.
Tak, kamery na pewno miał nie będzie. Przecież jeden klient ostatnio mi z kamerą wyskoczył. Sprawdzał naszą. I się pośmialiśmy. Trochę tak na odpierdziel to robię, nie? Jak zawsze, rozumiesz?
Mhm.
Tak, żeby to się trochę trzymało. Tu i tak jest osłona, która to złapie.
Słuchajcie, co jest najważniejsze, nigdy nie zostawiaj yy, majstra, jak idziesz, yy, gdzieś idziesz, bo zobacz, on teraz oklejał, mnie chwilę nie było, ja nie wiem, co on okleił, założył obudowę i ja muszę być zadowolony teraz, tak?
Musisz zaufać, ale możesz to też zdjąć. Ja zaraz plombę gwarancyjną założę, po gwarancji będzie.
No dobra, okej. <clears throat> Zrobiliśmy, znaczy zrobiliśmy, Krzysiek zrobił, ja mu tylko...
Fuszerkę, druciarstwo.
Dobrze, no ale zobaczymy, co z tym druciarstwem teraz będzie ciekawego. Ja włącz, włączam, włączam ogrzewanie yy, i jak ruszy pompa,
Grzej. Damy chwilę, piętnaście minut.
tak jest.
Niech pałuje. Dobra, sprzątam śmieci.
Dobrze.
Wiesz, na szczęście mamy zrobione zdjęcie poprzednich naszych pomiarów, więc sobie zaraz zobaczymy, jakie są różnice. No i co?
Ty, no zasadnicza.
Przepaść.
Aha. I co mamy?
Mamy tyle, że sporo zeszliśmy w dół. Pamiętam tamtych pomiarów, zaraz sobie zobaczę.
dwadzieścia coś było.
Tak, ale ona musi chwilę podziałać jeszcze, dopiero zaczęła. Tu mam inne zdjęcia, nie zaglądaj mnie tu.
Tylko nie skasuj tego, ty.
O dwudziestej dziewiątej, dwunasta dwanaście było. Która jest godzina teraz?
trzynasta trzydzieści.
Godzinę mi to zajęło? Chryste Panie.
Te zdjęcia pokażę wam, jak on mi prześle. A jak mi nie prześle, to napiszcie do niego, żeby przesłał. Yy, w przebitkach, żeby to jakoś normalnie zobaczyć, bo z monitora tutaj kiepsko widać.
No jest przepaść.
Jest około pięciu stopni różnicy, czterech.
No. Prześlę ci.
Okej, no dobrze. Co tak oglądasz?
Patrzę. To jest ostatni wygląd. Pokażesz przebitce. To jest ostatnie przed przerobieniem.
dwadzieścia dwa i pół.
I pół. No, na zasilaniu było, tak?
Okej.
W tej chwili
jedenaście i siedem.
No.
Czyli yy, ja pierdzielę, dwa razy tyle.
Warto. No, warto.
Szok.
Trzeba jeszcze chwilę popracować, natomiast nawet jak zaoszczędzisz, nie wiem.
Ale nie, myśmy wtedy też długo nie czekali.
No a teraz poczekamy dłużej.
No dobrze, tak z ciekawości.
Test, wiesz, tak żeby było trudniej teraz udowodnić prawidłowość.
Dokładnie.
Warto?
No pewnie, że warto, czyli izolować. Ty, to może, ty, to może tak, jeżeli ja nie potrzebuję...
Porządnie. Cały dom się oizoluje.
Potrze- <laughs> A masz tyle tych spinek?
Kauczukiem. <laughs>
Krzychu, no to jest nic, gorzej będzie tą taśmą kleić dookoła.
Nie no, łatwo, bo to z rolki raz około razu, <laughs> wiesz, z pinkami na rogach.
Słuchaj.
Podsumowując, warto.
No dobrze.
Spore są straty.
Czyli ja chyba sobie jeszcze, po... bo tak sobie myślę, z bufora, który siedzi, czyli to jest z C W jednego, z C W drugiego i tak i tak jakieś ciepło mi pójdzie na kotłownię, więc warto poocieplać te rurki, które tam są, po to, żeby, żeby jednak było dobrze, no.
Mhm. Idzie. Warto. Warto.
Kauczuk i jedziemy z tematem. Dobra, bardzo dziękuję, Krzychu. Sorry, że ci tyle czasu zająłem, ale zajmę ci jeszcze więcej. A wy, jeżeli uważacie, że jest inaczej, bądź uważacie, że tak jest, że Krzysiek wie, co mówi, bo ja nie wiem, to już w którymś odcinku mówię, ale ja będę powtarzał to teraz za każdym razem.
Niech tak będzie. A tylko patrz, teraz pokazuję urządzeniem.
No, urządzeniem.
Ja tylko mówię, co ono pokazuje.
I ten. E, <laughs> jakby oddaj to.
Dobra. Adres znasz. Adres.
<laughs> Oddaj to. Słuchajcie, yy, piszcie oczywiście w komentarzach. My tak troszeczkę chcemy, żeby też było zabawnie, śmiesznie, żeby było fajniej przyjęte dla ludzi, dlatego o to chodzi.
Lepiej, lepiej się to rozchodzi po internecie, więcej ludzi zobaczy, nie?
Nie musicie być po prostu takimi sztywniakami. No, to nie...
I, nie I na te filmy nie wywołują raka.
Ty, my przy...
Nie wywołują raka te filmy.
Nie, te nie wywołują. Moje, moje zresztą też nie, tylko chodzi... No dobra, nie, nie będę się tłumaczył, bo wiesz, dlaczego się nie będę tłumaczył?
Nieważne, mów, co się chce.
Bo winny się zawsze tłumaczy. A chcę powiedzieć, że żebyście nie byli ta, takimi sztywniakami. Ja wiem, że jest przed pierwszym listopada, ale to nie znaczy, że, że musicie być sztywni po prostu.
Że to wasze święto. <laughs> No.
Dziękuję wam bardzo serdecznie, tobie jeszcze raz dziękuję i co?
Trzymajcie się. To jeszcze raz.
Idziemy na jakieś piweńko, tak? Sobota.
Idę się ogolić.
Dobra, chodź.
A, dobra.
Chodź, idziemy. Dobra. To, to ty, ale tak naprawdę, no nie?
No.
To chyba żeśmy trochę tam oszukali, ale to nie warto było klejać, co?
<coughs> Warto.
Nie chcę się oszukać. Mówi cały czas, że warto, warto, warto. Zmieniło się coś?
Nic.
Ale w sensie cały czas stoi ta temperatura, co była, tak?
siedemnaście i sześć wychodzi, wraca piętnaście, tak naprawdę. Znaczy już teraz nie jestem w stanie pokazać, która wraca, która wychodzi, no bo te rury są w jednej otulinie, tak?
Okej.
No zdecydowana różnica. Ty, mieliśmy już skończyć nagrywanie.
Nie, no ale jest różnica, no jest różnica, no i dobra.
Zdecydowana różnica. Jest różnica.
I o to właśnie chodziło. Cześć!